Dzień dobry, z tej strony Miłosz z bloga Świadomy Trening, a dzisiaj kolejny odcinek z serii Świadome Odżywianie i porozmawiamy sobie o makroskładnikach. Dokładny tytuł odcinka to rozkład makroskładników w diecie osoby aktywnej fizycznie. I przechodząc od razu do tematu, powiedzmy sobie, co jest naszym punktem wyjścia tutaj w dywagacjach. No więc tak, żeby ustalić ilość makroskładników, musimy wiedzieć przede wszystkim, na ile kalorii w diecie mamy te makroskładniki sobie rozpisać. Jeżeli nie masz ustalonej kaloryczności diety jeszcze, to pomoże Ci w tym mój kalkulator, który znajdziesz na świadomytrening.pl/kalkulator diety. Wklepujesz tam wagę, wzrost, wiek, płeć, aktywność fizyczną, cel i masz gotowy wynik. Także ten wynik, czyli ilość kalorii, na którą chcemy rozpisać sobie te makroskładniki, to jest taki nasz punkt wyjścia. No i właśnie, tutaj jeszcze sobie powiedzmy, że makroskładniki to są białko, węglowodany i tłuszcze i o tym będziemy sobie tutaj rozmawiać, ale być może dla niektórych ciekawostka, tak naprawdę wyróżniamy więcej makroskładników, bo z definicji makroskładnikiem nazywamy substancję czy też pierwiastek, którego zapotrzebowanie przekracza 100 mg na dobę. No i tutaj poza tłuszczami, węglowodanami i białkami są po prostu pewne też nazywane na co dzień mikroelementy, czyli po prostu pierwiastki. I tutaj możemy wymienić fosfor, wapń, magnez, chlor, potas, sód, siarka, azot, wodór, tlen i węgiel. Oczywiście takie tutaj pierwiastki jak azot, który znajdziemy w białku, wodór, tlen i węgiel, który znajdziemy chociażby w węglowodanach, no to właśnie jest zawarty w tych makroskładnikach. Niemniej fosfor, wapń, magnez, chlor, potas, sód to są nazywane na co dzień mikroelementy, które w teorii powinno się zaliczać do makroskładników ze względu na to właśnie, że ich zapotrzebowanie jest większe niż 100 mg. Tak czy inaczej przyjęło się, że makroskładniki to białko, węglowodany i tłuszcze. Oczywiście tutaj w naszej dietetyce, tak? A mikroelementy to są właśnie wszystkie te pierwiastki, łącznie z tymi tutaj z zapotrzebowaniem wyższym niż 100 mg. Tak się przyjęło, tak mówimy i tak zostajemy przy tym. Tak czy inaczej fajnie wiedzieć, jak zawsze, także świadomość tutaj <laughs> jak zawsze na plus. Dobra, zanim przejdziemy sobie do konkretnych wartości, to trzeba powiedzieć, że można rozróżnić jak zawsze wiele indywidualności. I tutaj czy to w kontekście konkretnej ilości białka, czy też w kontekście rozkładu pomiędzy węglowodanami i tłuszczami, tak naprawdę ile osób, tyle podejść. I tutaj nie ma jednego dobrego, konkretnego rozwiązania. Zaraz zobaczysz sam, że tutaj widełki tych zapotrzebowań, czy też jakiejś tam skali zdroworozsądkowej są naprawdę szerokie. Także tutaj nie teoretyzując za dużo, przechodzimy do konkretów. Czyli tak, jeszcze raz, mamy punkt wyjścia, ilość kalorii. Pierwsze co, określamy ilość białka w diecie.
I tutaj znowu posłużę się swoim kalkulatorem, bo naprawdę wszystko, wszystko znajdziecie w tych kalkulatorach. Możecie sobie sprawdzić świadomytrening.pl/kalkulator białka. I tam sobie znajdziemy, że dla osób uprawiających sporty wytrzymałościowe optymalna podaż białka będzie się zawierać mniej więcej oczywiście od 1,4 do 2 gramów na kilogram masy ciała. W przypadku sportów siłowych są tam widełki od 1,8 do 3,2, w zależności od tego, czy jesteśmy w okresie budowy masy mięśniowej czy redukcji tkanki tłuszczowej. I tutaj już chociażby wychodzi pierwsza indywidualność, bo ja tu zacząłem te widełki od 1,8, a jest sporo trenerów, którzy rozpisują sobie na przykład 1,6 gramów białka na kilogram masy ciała. Być może znajdą się tacy, co nawet od 1,5 zaczynają. I to nie oznacza, że oni źle to robią, czy też ja mam tutaj jakieś rygorystyczne podejście. Tak jak mówię, tutaj można podejść do nawet samej ilości białka w różnoraki sposób i to, że tutaj moje widełki się kończą na 3,2, to ja co prawda nikogo nie znam, kto by mówił, że więcej białka w diecie, czy to przepisuje, czy zaleca. Jednak nie zdziwiłbym się, gdyby też takie osoby były, które na przykład 3,5, a być może nawet 4 gramy białka na kilogram masy ciała przepisują, czy też zalecają. Także jak widzisz, tu już mamy pierwszą indywidualność. Inna sprawa, co do 4 gramów białka, to pytanie, czy by to było, no już pomijam, czy optymalne do zjedzenia, bo mogłoby być to ciężkie, ale czy by było to bezpieczne, bo na chwilę obecną najwyższa podaż białka, która została udowodniona jako bezpieczna, to było 3,4 grama. Co nie oznacza oczywiście, że wyższa podaż jest niebezpieczna, po prostu mówię o najwyższej udokumentowanej bezpiecznej. Także w zależności od tego, jaki sport uprawiamy, czy jest to sport wytrzymałościowy, czy siłowy, wybieramy sobie jakiś zakres, czy też jakąś konkretną wartość spożycia białka. No i przyjmijmy sobie, bo będziemy na koniec robić to na pewnym przykładzie, że tutaj nasza przykładowa osoba uprawia sporty siłowe i przyjmiemy sobie 2 gramy białka na każdy kilogram masy ciała. Ok, czyli mamy już, wiemy ile kalorii mamy spożywać w diecie i wiemy ile białka mamy spożywać. Dalej, teraz musimy rozkminić proporcje tłuszczów i węglowodanów, bo te dwa makroskładniki nam zostały. I tu znowu są spore indywidualności, ponieważ powiem tak, najważniejsze dla ustaleń dietetycznych jest to, jak rozłożymy sobie właśnie kalorie i białko. To, czy będzie trochę więcej węglowodanów, czy trochę więcej tłuszczu, to jak już mówiłem, jest kwestia mocno indywidualna. W kontekście tłuszczu ważne jest, żeby było go co najmniej 0,9, a najlepiej chociaż 1 gram na każdy kilogram masy ciała, czyli co najmniej tyle gramów tłuszczu, ile ważymy, powinniśmy spożywać. Jest to związane z gospodarką hormonalną, która potrzebuje właśnie pewnej podaży tłuszczu, żeby utrzymywać swoje funkcje w poprawnych, żeby dobrze się to działo, tak? <laughs> Kolokwialnie mówiąc.
W Instytucie Żywienia, czy też w zaleceniach żywieniowych przeczytamy, że tłuszczu powinniśmy spożywać od 20 do 35% kaloryczności diety. No i zobaczcie, że tutaj widełki są prawie dwukrotne, tak? Od 20 do prawie że 40% kaloryczności diety tutaj w tych zaleceniach przeczytamy. Jednak trzeba pamiętać, że to są zalecenia takie ogólne, a nie dla osób aktywnych fizycznie i tutaj często właśnie wyższa podaż węglowodanów może mieć swoje zalety, dlatego jeżeli ci tam wyjdzie 18% tłuszczu w diecie, to nie musisz się tym przejmować, na spokojnie, to są tylko ogólne zalecenia. No i też trzeba wziąć pod uwagę to, że jeżeli są to ogólne zalecenia, to są to zalecenia dla osób mało aktywnych, czy też wypełniających po prostu normę aktywności, a my tu rozmawiamy o osobach aktywnych. Osoby aktywne potrzebują po prostu więcej tego białka, więc też te procentowe proporcje pomiędzy makroskładnikami będą się znacząco zmieniać. Dobra, no i wiemy w kontekście tłuszczów, że musi być co najmniej ten 1 gram, ale nie ma nic przeciwko, nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby rozpisywać 2 czy nawet 3 gramy tego tłuszczu. No i właśnie tak jak mówię, tutaj kwestia proporcji tłuszczu do węglowodanów jest mocno indywidualna. Ile trenerów i ile zawodników, czy też ilu po prostu ćwiczących, tyle tu będzie różnych podejść. Niektórzy będą się lepiej czuć na nieco wyższych węglowodanach, inni lepiej będą się czuć na nieco wyższych tłuszczach. Jeszcze inni będą czuć się najlepiej na takich standardowych, że tak powiem, <laughs> widełkach, czyli pośrodku tłuszcze, pośrodku węglowodany. Nie jest złym podejściem, jeżeli ustalimy sobie tylko ilość makroskładników i ilość białka, szczególnie jeżeli trenujemy amatorsko. Czyli wiemy, ile mamy spożywać kalorii, wiemy, ile ma być białka, a to jaki nam tam wyjdzie, jaka wyjdzie proporcja tłuszczu i węglowodanów, to jest już dla nas sprawa drugorzędna. To podejście jest dla mnie jak najbardziej spoko i wiem, że sporo trenerów z niego korzysta. Dlaczego? Ponieważ jeżeli przyjmiemy sobie, że nasza dieta jest wysoko odżywcza, czy też korzystamy z zasady 80-20, czyli 80% diety jest z produktów nieprzetworzonych wysoko odżywczych, 20% zjadamy jak chcemy, no to tam zazwyczaj po pierwsze ten 1 gram tłuszczu będzie. Po drugie, jeżeli nie dostarczamy odpowiedniej ilości tłuszczów nienasyconych, to tutaj wiadomo, że zaleca się po prostu suplementację kwasami omega-3, EPA i DHA dokładnie. No a reszta niejako wychodzi sama. No i jeszcze raz tutaj podkreślę, że jeżeli nie jesteśmy jakimiś tam zawodowcami, no to takie podejście może być całkowicie wystarczające. Jeżeli jednak chcemy sobie konkretnie określić ilość makroskładników i potem pod to na przykład rozpisać dietę, bo w kontekście rozpisania konkretnej ilości makroskładników i dobrania do tego modelu IIFYM, czyli jedz cokolwiek, tutaj troszkę mocne uproszczenie, cokolwiek, bo mimo wszystko to powinno się zawierać w zasadzie 80-20, czyli cokolwiek, jednak głównie to powinny być zdrowe produkty. Tak czy inaczej, wracając do wątku, dokładne rozpisanie makroskładników i wprowadzenie tego protokołu jedz co chcesz, wygląda jak chcesz, tak zwanego, może być po prostu trudne, bo tutaj mamy zbyt dużo ograniczeń. Będziemy musieli na przykład pod koniec dnia mocno wyrównywać w którymś kierunku i to już może być po prostu takie trochę na siłę. Więc jeżeli chciałbyś korzystać z tego protokołu, to zalecałbym właśnie takie podejście, że mamy rozpisaną ilość kalorii, czyli wiemy, w jakich kaloriach mamy się zmieścić oraz wiemy, ile białka mamy spożyć, a tutaj właśnie proporcja węglowodanów i tłuszczu jest zmienna. Ale tutaj wracając do konkretnych wartości, przyjmiemy sobie w przykładzie, że tutaj ta przykładowa osoba będzie chciała spożywać 1,5 grama tłuszczu. No i jeżeli wiemy, ile mamy spożywać białka, wiemy, ile ma być tłuszczu, no to reszta przypada na węglowodany. I tutaj weźmy sobie od razu przykład. Osoba ważąca 80 kg, jak już mówiłem, sporty siłowe, powiedzmy, że tam wyszło 3000 kalorii zapotrzebowania. No i lecimy. Wiemy już, że przyjęliśmy sobie 2 gramy białka na kilogram masy ciała, co daje 160 gramów białka, czyli 640 kalorii, bo 1 gram białka dostarcza 4 kilokalorie energii. Dalej przechodzimy do ustalenia ilości tłuszczu i kalorii, które ten tłuszcz nam dostarczy. Ustaliliśmy sobie, że to będzie 1,5 grama tłuszczu na każdy kilogram masy ciała, zatem 80 razy 1,5 wychodzi nam 120 gramów tłuszczu dziennie, a to dostarczy nam 1080 kalorii. I teraz wiemy, ile dostarczy nam białko, wiemy, ile dostarczy nam tłuszcz, zatem odejmijmy sobie te wartości od całodziennego zapotrzebowania kalorycznego, które sobie ustaliliśmy, znaczy celu kalorycznego, może tak, i będzie 3000 minus 640 minus 1080, zostaje nam 1280 kalorii. I to jeżeli sobie podzielimy na 4, bo tyle kalorii dostarcza każdy gram węglowodanów, to wychodzi nam 320 gramów węglowodanów. Tutaj jeszcze uzupełnię, każdy gram tłuszczu dostarcza nam 9 kalorii, bo o tym nie powiedziałem. Także tam sobie mnożyliśmy 80 razy 1,5 wyszło 120 i 120 razy 9 wyszło nam 1080. No i mamy nasze proporcje. Wychodzi nam, że chcemy spożywać 120 gramów białka, przepraszam, 120 gramów tłuszczu, 160 gramów białka i 320 gramów węglowodanów. I teraz, jak widzisz, wychodzą nam tutaj bardzo sztywne wartości, a ja często mówię o tym, że fajnie by było sobie na przykład zapotrzebowanie określić jako pewien zakres, tak? Czyli zamiast 3000 kalorii konkretnie, to na przykład pomiędzy 2900 a 3100 kalorii, albo pomiędzy 2950 a 3050. Coś takiego pomaga nam w sytuacjach, kiedy na przykład spożyjemy 3020 kalorii i teoretycznie wiemy, że to jest bardzo, bardzo mało powyżej tego naszego celu. Niemniej w głowie jest takie coś, że nie spełniliśmy celu, zjedliśmy za dużo i tak dalej, i tak dalej. Albo na przykład jeżeli nam zostanie te 20 kalorii, to jakoś byśmy chcieli je dojeść, żeby zjeść tak dokładnie.
I tak dalej, i tak dalej. No i tutaj zakresy się fajnie sprawdzają. Jednak właśnie chciałem Ci pokazać, że jeżeli określimy sobie konkretnie ilość kalorii, to tutaj te zakresy są już trochę problematyczne. No bo jeżeli na przykład spożyjemy 5 gramów białka za mało, a 5 gramów tłuszczu za dużo, no to biorąc pod uwagę, że 1 gram białka dostarcza 4 kalorii, a 1 gram tłuszczu 9, no to tutaj już nam się robi dysonans w kontekście ilości kalorii ogółem. I tutaj możemy wypaść z jednego zakresu na przykład, mieszcząc się w dwóch pozostałych. Także tutaj przy konkretnych ilościach makroskładników to te zakresy są takie mało praktyczne, o, tak bym powiedział. Więc jeżeli chcielibyście korzystać z zakresów, co zdecydowanie polecam, to na przykład tylko w ilości kalorii, tak? I też mieć w głowie trzeba to, że nie musimy dokładnie tych ilości makroskładników wypełniać. No i już samo to, że właśnie taki mały odchył w tych wartościach jest dopuszczalny, jest uwalniający, no i jak zwykle to mówię, świadomość jest bardzo ważna. I to tyle, co miałem w tym krótkim odcinku Tobie do przekazania. Jak widzisz, tutaj nawet w tak prostej czynności jak dobór makroskładników jest dużo indywidualności. Niemniej są jednak pewne zalecenia, które tutaj starałem Ci się przekazać i mam nadzieję, że temat jest już dla Ciebie zrozumiały. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat układania diet, aspektów dietetycznych i też psychicznych nieco, jak podejść do diety w kontekście psychicznym, praktycznym, to zachęcam Cię do przeczytania mojej książki Świadome Odchudzanie. Wszelkie informacje znajdziesz na świadomytrening.pl/książka. I na koniec klasycznie zachęcam Cię do podzielenia się tym odcinkiem z innymi, a jeżeli cenisz to, co robię, do postawienia mi wirtualnej kawy. A możesz to zrobić pod adresem świadomytrening.pl/kawa. Jeżeli masz do mnie jakiekolwiek pytania, to napisz do mnie na Instagramie lub pod adres kontakt@świadomytrening.pl. Wszystkie adresy oczywiście bez polskich znaków, czyli przez S. Mówił Miłosz Szkudlarek i słyszymy się w następnym podcaście. Dzięki.